Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka kariery przebudowy. Tym razem pod nasze skrzydło bierzemy drużynę z Anglii, czyli Wolverhampton. Ostatnio były Wilki z Niemiec, tym razem są Wilki z Anglii i jestem ciekawy, która przebudowa Wam się bardziej spodoba. Oczywiście jak spodoba Ci się ta przebudowa, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, a jak zostawisz serduszko w komentarzu, także Ci przypnę serduszko, więc mam nadzieję, że to zrobisz już w tym momencie. Zaczynamy formacją 3-4-3 z dwoma ofensywnymi pomocnikami i wydaje mi się, że potrzebujemy jednego zawodnika box to box. Dlatego Sanchez do nas przychodzi, zawodnik, który idealnie dopasuje się do tej formacji i wydaje mi się, że będzie idealnym uzupełnieniem tego mojego pierwszego składu. Moutinho musiał odejść, 33 lata, dobra propozycja finansowa oraz wydaje mi się, że to byłby zawodnik, który byłby bardziej rezerwowym z tego powodu, że oczywiście jest bardzo kreatywnym środkowym pomocnikiem, ale przy tej formacji, gdzie trzeba bardzo dużo biegać w środku pola, mógłby mieć bardzo duże problemy, a wydaje mi się, że Sanchez może go bardzo ładnie zastąpić, a na pewno zwiększy swoje umiejętności dobrą, optymalną grą w tym zespole. Bardzo mnie zaskoczył w pierwszym sezonie Jimenez, który był naprawdę dobrym strzelcem i zdobył aż 19 bramek. My zajęliśmy 8. miejsce, czyli naprawdę solidnie. Patrząc na to, że minimalnie przegraliśmy 7. miejsce czy 6., to naprawdę pokazuje, że przyszłe lata mogą być dla nas, a ten zespół naprawdę był fajnie ukształtowany już w pierwszym sezonie i nawet dotarliśmy do finału FA Cup, gdzie zagramy ze Spurs. Mourinho oczywiście wielki trener portugalski, który naprawdę będzie próbował nas pokonać, ale my jesteśmy głodnymi wilkami i jestem ciekawy, czy damy radę i pokonamy ten zespół. Mamy mniej doświadczonego trenera, którym jest Łukasz Ahito, ale jestem ciekawy, czy Mourinho da radę tej młodej krwi, która tutaj jest i znajdzie jakiś odpowiedni moment, żeby nas zaatakować. Na pewno my będziemy grać delikatnie inaczej niż właśnie drużyna Mourinho. My nie gramy defensywnie, my gramy ofensywny futbol przyjemny dla oka z naprawdę wysoko ustawioną linią obrony, co jest naszą wadą w poszczególnych spotkaniach z tego powodu, że nie mamy szybkich środkowych obrońców i to na pewno będzie trzeba zmienić w kolejnych sezonach, ale aktualnie zaczynamy tym składem i w 52 minucie rozpoczynamy ten mecz na poważnie. Wygrywamy 1-0 po bardzo ładnej bramce Podence, który stał się takim liderem środka pola, takim zawodnikiem najbardziej ofensywnym z tej trójki, który naprawdę fenomenalnie rozprowadza tą piłkę pomiędzy prawą a lewą flanką i to dobrze wyglądało, patrząc na to, że to był taki zawodnik nieoczywisty dla mnie i na początku nawet chciałem go sprzedać do innego zespołu, żeby zatrudnić kogoś innego, dać miejsce Neto przede wszystkim, a tutaj okazało się, że to jest właśnie ten główny piłkarz środka pomocy, który fenomenalnie funkcjonuje także z lewym wahadłowym oraz z Sanchezem, więc to jest zawodnik zdecydowanie nie do wyjęcia. Mogliście zauważyć, że wygraliśmy 2-0 ze Spurs, co jest bardzo ciekawym wynikiem, patrząc na to, że awansowaliśmy dzięki temu do Ligi Europy, gdzie będziemy na pewno walczyć o dobry rezultat, to w tym momencie możemy się cieszyć z pierwszego naszego trofeum. 19 bramek, 47 występów, naprawdę świetny Moment kariery Jimeneza, ale Sanchez też bardzo dobrze się wprowadził, 11 bramek, 7 asyst, bardzo dobrze to wygląda, ale wydaje mi się, że jako zespół bardzo dobrze funkcjonowaliśmy. Oczywiście potrzebujemy zmian, cały czas utrzymujemy tą formację i ten skład. Jak możecie zauważyć, mamy bardzo mizerną linię, ławkę rezerwowych, dlatego potrzebowaliśmy dwóch środkowych obrońców. Tak jak mówiłem, pod koniec tamtego sezonu mieliśmy problem z tego powodu, że nie mieliśmy głębi składu oraz nasi obrońcy nie byli dynamiczni i traciliśmy dużo bramek z kontry, dlatego potrzebowaliśmy troszkę większego przyspieszenia właśnie w linii obrony, ale też głębi rezerw. Wydaje mi się, że ci młodzi zawodnicy, którzy tu już byli w tym zespole, jak tu przyszedłem, dobrze się rozwijają. Cały czas oczywiście skauci szukają tych najbardziej zdolnych chłopaków z Portugalii, z Hiszpanii, z Anglii i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ten sezon był przełomowy. Dlaczego? Z tego powodu, że osiągnęliśmy wynik ponad miarę i za chwilę zobaczycie, co to się wydarzyło w tym sezonie. Wynik, który był niespodziewany przede wszystkim dla mnie. Pierwsze miejsce, czyli zwyciężenie w lidze angielskiej. Nie przez to, że my byliśmy super zespołem, tylko słaba była ta liga. Zobaczcie, ile punktów miał Liverpool, Manchester City. My wygrywaliśmy z drużynami bardzo słabymi, z drużynami z dołu tabeli, a oni tracili punkty. My remisowaliśmy z Liverpoolem, przegrywaliśmy nawet z Manchesterem City, ale dzięki temu, że wygrywaliśmy z dołem tabeli, mieliśmy jakiekolwiek szanse, żeby zdobyć fajne punkty i to dało nam awans na pierwsze miejsce. Zagraliśmy także w finale Ligi Europy w tym sezonie. Zagraliśmy z Arsenalem, co był wielkim dla nas wydarzeniem. Drugie trofeum, pierwsze międzynarodowe w naszej oczywiście karierze. Więc jestem ciekawy, czy damy radę i pokonamy drużynę z Anglii, która miała swoje kryzysy. Wydaje mi się, że idą, przynajmniej w tej karierze, w tej naszej historii, dobrym tropem i wydaje mi się, że cały czas wzmacniają odpowiednio ten skład, ale to my w 22 minucie wyprowadzamy świetny kontratak i dajemy prowadzenie naszemu zespołowi. Zobaczcie, Cody fenomenalnie wyprzedził rywala, podał idealną prostopadłą piłkę i Jimenez nie miał po prostu żadnych wątpliwości, że to on strzeli tą bramkę. No i możecie zobaczyć, że cieszymy się, ponieważ zakończyło się to spotkanie. Wygraliśmy 1-0 po fenomenalnym spotkaniu, gdzie taktycznie rozegraliśmy idealne zawody. Nie daliśmy praktycznie szans temu zespołowi, nie daliśmy szans Arsenalowi, żeby rozwinęli skrzydła. To my kontrolowaliśmy przez 90 minut to spotkanie i wydaje mi się, że w tym momencie ten skład doszedł do najwyższej swojej formy i dlatego potrzebujemy delikatnych liderów, którzy jeszcze bardziej nas wyprowadzą. Sanchez, rewelacja, 23 bramki, 14 asyst. Jimenez, 32 bramki, chyba najlepszy sezon jego w karierze, przynajmniej w lidze angielskiej. Zaczynamy kolejny sezon z wielkimi ambicjami, ale także z Cristiano Ronaldo. Z tego powodu, że jest Portugalczykiem, wiemy, że tutaj projekt jest bardziej taki portugalski, z domieszką angielskich zawodników. No i właściciel zespołu zażądał, żeby ten zawodnik tu był. Dlatego potrzebowałem odpowiednich finansów, żeby go zakupić, ale także chciałem wzmocnić poszczególne pozycje. Tak samo przychodzi do nas Cook, przychodzi do nas także Torres, który będzie zdecydowanym większym wzmocnieniem linii obrony. Chłopak, który potrafi świetnie wyprowadzić piłkę, jest bardzo dynamiczny i wydaje mi się, że jest po prostu dobrym hiszpańskim obrońcą. Cristiano Ronaldo niestety nie do końca pomógł temu zespołowi, z tego powodu, że Jimenez musiał zostać wycofany jako ten ofensywny pomocnik, bo Ronaldo już był bardzo wiekowym zawodnikiem, no i niestety nie dawał rady grać takiego zawodnika, który miał wracać do obrony. Dlatego zajęliśmy czwarte miejsce na przykład w lidze angielskiej. To wszystko zaczęło się sypać w tym sezonie. Podzieliła się ta drużyna na parę grup. Cristiano Ronaldo był w części tych zawodników z Portugalii, Jimenez miał też swoich oddanych przyjaciół i to wszystko nie szło w dobrym kierunku. Zaczęliśmy po prostu tracić szatnię i ja jako trener to widziałem, ale nie mogłem nic zrobić, ponieważ Cristiano Ronaldo jeszcze gra. On będzie jeszcze w jednym sezonie, tutaj przynajmniej, bo nie zakończył kariery. Ale jak możecie zauważyć, wyszliśmy z grupy, zrobiliśmy krok do przodu, przynajmniej tutaj, w Lidze Mistrzów. Odpadliśmy w ćwierćfinale z Bayernem. Zobaczcie, Sanchez 20 bramek, Cristiano Ronaldo ok, 20 bramek, Marka niesamowita, cały czas, nawet w tak dużym wieku, ale jednak Jimenez na przykład się pogubił. A pamiętacie ostatnie sezony tego zawodnika? 31 bramek, fenomenalne statystyki, fenomenalna współpraca, Podence, gdzie jest ten zawodnik, który przez tak długi czas, to on był tym głównym motorem napędowym tej drużyny, w tym momencie go nie ma. Rozmawiałem też z Cristiano Ronaldo, jak to wszystko poukładać, czy on ma jakąś wizję, chciałby kogoś, żebym zakupił. Powiedział Odegaarda, młody, utalentowany chłopak, pamiętam go z Realu Madryt, który chciał z nim ćwiczyć. Mówię, okej. Zadzwoniłem do menadżera tego chłopaka, powiedział, tak, chcemy tego zawodnika, możemy go sprzedać, nie ma problemu, ja już dzwonię do właściciela PSG, ugadamy się, w ciągu 3 dni jest u was. Tak się wydarzyło. Jak 77 numer, jak widzicie, psychofan właśnie Cristiano Ronaldo przy piłce, proszę państwa. I w tym momencie fenomenalne uderzenie po długim rogu, bez szans bramkarz. Ale ten zawodnik nie zbawił. Nie zbawił naszego zespołu. 7. miejsce dopiero w tabeli. Fatalny rezultat patrząc na ostatnie sezony. Odpadliśmy dosyć szybko w FA Cup, odpadliśmy w Carabao Cup po rzutach karnych. Nic nam nie wychodziło. Okej, Liga Mistrzów indywidualności zadziałały, tak? Awansowaliśmy do finału, ale dowiedziałem się, Jimenez nie chce przedłużyć z nami kontraktu. Cristiano Ronaldo przed tym meczem powiedział mi, kończę karierę. Więc zrobiła się luka, którą muszę w następnym sezonie przemyśleć, jak ją uzupełnić. Nie mam już tak dużych pieniędzy z tego powodu, że musiałem kupić Odegaarda, który trochę zostałem zmuszony do tego z tego powodu, że mój lider zespołu tego chciał. Chciał tego zawodnika. No i wydaje mi się, że Nie poszło to w tym kierunku, którym ja chciałem, ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wygramy Ligę Mistrzów. Zmieniłem też formację, zagraliśmy 4-3-3 dosyć ofensywnie, ale w tym sezonie także dosyć często zmieniałem to ustawienie. Graliśmy nawet na dwóch napastników, gdzieś tam na formację 4-2-3-1, gdzieś tam próbowałem to wszystko jakoś umieścić tych zawodników, żeby oni się dogadywali, żeby nowe pozycje jakieś dobrze mi zadziałały, ale to nie wyszło. To nie wychodziło i naprawdę przed kolejnym sezonem muszę po prostu się nauczyć, co zrobić, żeby oni lepiej zaczęli grać. Jimenez dał nam nadzieję, ale niestety były zawodnik Wolverhampton zniszczył nam nadzieję. Dwoma bramkami i to 4 minuty przed końcem. Dałem już nieustanny pressing, żebyśmy po prostu wywalczyli jeszcze jedną bramkę. Nie udało się. 22 bramki Jimeneza. Jimenez naprawdę był osobą, która ze mną się świetnie dogadywała i to był zawodnik, który ze mną chciał współpracować, ale nie chciał już być w tym zespole. To był ten problem, że on nie chciał być w tym zespole z tego powodu, że nie dogadywał się z właścicielami, z przedłużeniem kontraktu uważał, że jest zawodnikiem, który jest niedoceniany, że może przyjść taki Odegaard i będzie bardziej wyżej w hierarchii, przynajmniej u właścicieli, nie niż u mnie. Dlatego potrzebuję rewolucji. Krzysztof Piątek, ponieważ zabrakło mi pieniędzy po pierwszym transferze. Mikołaj Orzebal to będzie zawodnik, który będzie motorem napędowym na najbliższe lata. Oczywiście to jest ostatni sezon tej kariery, ale to będzie zawodnik, który będzie strzelał naprawdę dużo bramek. Da nam tą jakość, którą potrzebujemy. Krzysztof Piątek jest dobrym uzupełnieniem. Taka klasyczna dziewiątka, który gdzieś tam przytrzyma piłkę, wygra główkę, gdzieś tam odegra, nie zepsuje tej akcji z kontry i jest okej, tak? To jest zawodnik taki optymalny. Próbowałem Arkadiusza Milika, ale troszkę był za drogi. Przegraliśmy mistrzostwo, ale zdobyliśmy coś więcej. Stworzyliśmy znowu drużynę. Zajęliśmy drugie miejsce. Ktoś powie, ale to nie jest mistrzostwo, to nie jest trofeum. Ale stworzyliśmy drużynę na kolejne sezony. To jest drużyna, która znowu się przebudowała i odbudowała się po tym, jak przyszedł tu Cristiano Ronaldo. Zobaczcie w Lidze Mistrzów, wyszliśmy z grupy. Oczywiście mieliśmy później problem, bo Sporting nas dopadł, ale jeden mecz, można powiedzieć, nie poszedł nam, ale reszta była naprawdę udana. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, że taka forma tej kariery także wam się spodobała. No i się żegnam. Miłego dnia, cześć, cześć, do następnego.